Witam, witam z antydemokratycznego, sowieckiego, zomowskiego, ormowskiego, Bantustanu polskiego. Oczywiście naszego kochanego kraju, gdzie możemy spożyć tatara i y, zalać go y, kielichem albo dwoma lub kilkoma kielichami. Szanowni Państwo, nasz kraj jest piękny, ale niestety tutaj stało się jedno wielkie kuku i niestety właściwie można powiedzieć, że Polska przez następne dziesięć lat prawdopodobnie będzie w takim stanie nie wiadomo czego, nie wiadomo co będzie, nie, wi- nie wiadomo co będzie się działo, nie wiadomo czy będzie źle, czy będzie dobrze. Obecnie sytuacja jest tragiczna, ale oczywiście tego nigdzie nie usłyszycie. Nie usłyszycie. Sytuacja w Polsce jest tak tragiczna, że nawet jeden y, youtuber z Wielkiej Brytanii, który chciał wrócić do Polski, powiedział, że nie wraca do Polski, bo nie wraca do Polski. No i mu się nie dziwię. W Wielkiej Brytanii ja osobiście żyć bym nie chciał, czy jakiejś Irlandii, Norwegii, Islandii. Choć jakbym musiał, to bym mógł pomieszkać w jakiejś Islandii czy Norwegii, bo to generalnie ładne kraje, prawda, i popracować trochę rok, dwa, trzy. No ale generalnie na całe życie bym tam nie chciał pozostać, choć są to piękne kraje. Islandia, przepiękne tereny, Norwegia, przepiękne tereny, zresztą Szwecja też. Generalnie Wielka Brytania też jest ładna przez jakiś czas. No ale ten youtuber, szanowni państwo, nie wraca do Polski i tyle. Nie wraca do Polski, powiedział, że nie wraca i pff, może dobrze, że nie wraca, bo właściwie mógłby wpaść w sidła no, tego, tej, tej, tej atrapy państwa polskiego, tej kreatury bolszewicko-faszystowskiej, z którą mamy dzisiaj do czynienia, bo w Polsce ani nie działa prawo, ani nie działa sprawiedliwość, ani nie działa, no nie działa nic właściwie, co by miało porządnie działać, więc no jest teraz fajnie, przez dwa miesiące będzie miło, mimo tego, że y, plaże y, bałtyckie są puste, bo jest bardzo zimno, bo jest bardzo zimno, bo jest po dziewiętnaście stopni. Dzisiaj dopiero, dzisiaj dalej dziewiętnaście, to taka pogoda zimna jest, proszę bardzo. Pojutrze znowu deszcz dwadzieścia jeden, w nocy jest czternaście, a mamy już lipiec. No ale Polacy wierzą. W Polsce jest wielu zdrajców opłacanych, szanowni państwo, przez nie wiadomo kogo, którzy wiedzą, że w Polsce jest gl- globalne ocieplenie, szanowni państwo, to jest generalnie skrajnym kłamstwem. Jest bardzo, ale to bardzo zimno, już idzie lipiec. Plaże, jest tak zimno, że plaże, że plaże są, szanowni państwo, puste. I powiem tak, puste, jest zimno. Wykąpałem się wczoraj.
Bardziej pomorsowałem. Do szyi się zamoczyłem, pomorsowałem raczej. Woda jest czysta dalej, bo ludzie się nie kąpią, bo jest po prostu pusto na plaży, więc nie szczają do Bałtyku, więc Bałtyk nie jest brudny, ale jest czysty. No ale woda jest dość zimna, no jest to woda tylko dla takich ludzi jak ja, czy też jakichś tam morsów. Ja morsem nie jestem, ja w zimie bym nie wchodził do wody, choć no tak w kwietniu mogę wejść, w marcu mogę wejść, w czerwcu mogę wejść, bo wiecie, no jestem takim człowiekiem z Gdańska, no i to tak dla mnie to honor wejść do wody wtedy, gdy jeszcze nikt nie wchodzi. No to tak mamy, za dzieciaka tak było, kto pierwszy się wykąpie, dla mnie to jest honor, dla mnie to jest jakiś taki, e, taki rytuał, prawda, być jedynym w wodzie. No i byłem jedyny w wodzie, bo jest po prostu cholernie zimno. Ale, szanowni państwo, prze-, przekupne łachudry, obrzydliwe świnie, szanowni państwo, zdrajcy polscy, Polski, szanowni państwo, wpajają Polakom, że w Polsce mamy globalne ocieplenie, co jest skrajnym kłamstwem. Mieliśmy zimę po minus dwadzieścia, minus dwadzieścia pięć całe miesiące. Yy, bardzo zimno, rachunki po dwa, trzy, cztery tysiące złotych za gaz, ale za to zakaz drewna, zakaz węgla, zakaz yy, złota, które my tu mamy, czyli węgiel, drewno to jest nasze złoto, Arabowie mają gaz, yy, w, inni mają ropę, Ruski mają wszystko, my mamy drewno i węgiel, no ale banda obrzydliwych zdrajców, szanowni państwo, wtoczyła nas w totalną biedę, zakazując nam drewna i węgla. W Gdańsku już w ogóle do Gdańska wrócić to nie ma po co, bo tutaj nawet zakazali drewna, wiecie o tym? Zakazali pieców, zakazali pieców na drewno. To, co się porobiło w Gdańsku, to jest po prostu totalny szok. Szanowni Państwo, no mówię wam, I Q się zmniejsza <laughs> ludziom tutaj, taki, tylko taki mały przypadek. Ja, ja widziałem jakich, ja, jakichś idiotów, którzy ścinali drzewa na trawnikach i ci idioci to są po prostu debile. I ci idioci ścieli te drzewa piętnaście centymetrów czy dziesięć centymetrów nad, nad ziemią i teraz kosiarki, które przejeżdżają, to walą w te drzewa, prawda? I co następny, bo wiecie, tam jest rotacja w tej, w tej pracy takiej, w tej pracy takiej e, mm, ogrodniczej, że tak powiem, znaczy nie ogrodniczej raczej, w zieleni, prawda? Nie wiem, jak to nazwać, zieleń to raczej pogrzeby, prawda? No i wiecie, i, i przychodzą i, i niszczą te kosiarki sobie, bo nie potrafią ściąć drzewa do ziemi. <laughs> I wjeżdża. Naprawdę, ludzie tutaj są takimi idiotami coraz większymi, że to się w głowie nie mieści. Mówię wam, nie? Coraz więcej idiotów, kretynów, no i oczywiście sowietyzacja państwa polskiego. To, szanowni państwo, mamy premiera Polski, który znowu się wtrąca w nie naszą rozgrywkę. <laughs> Jak można chcieć wrócić, gdzie Mateusz Morawiecki chce władzy, Szanowni Państwo, człowiek, który zniszczył Polskę za czasów Morawieckiego, bo Morawiecki zniszczył Polskę za, za czasów Morawieckiego Polska upadła finansowo i ekonomicznie. Za czasów Morawieckiego Polska upadła finansowo i, i ekonomicznie. I Morawiecki chce się dorwać do władzy i to jest koleś, który, szanowni Państwo, znowu się wtrąca w cudzą wojnę. Najpierw się wtrącił w cudzą wojnę banderowców z ruskimi. Szanowni Państwo, mnie nie obchodzi y, wojna banderowców z ruskimi. Mi banderowcy y, zarąbali sikierami moją rodzinę, szanowni Państwo. W ogóle mnie to nie obchodzi, szanowni Państwo. W ogóle mnie nie obchodzi wojna banderowców. Tak, chcą, to niech se tam idą i se walczą. Co, co oni mnie obchodzą? Co mnie obchodzi jakiś banderowiec, szanowni Państwo? Człowiek, który gloryfikuje morderców mojej rodziny sposobem na sikierkę, szanowni państwo, czy ten, no to ja, co mnie oni obchodzą? A teraz to, to, to Duda, Duda tam, Duda, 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 szanowni tam, Duda, Duda by wszystko oddał, prawda? Krakowiaczek jeden, miał koników siedem, siedem lat wojował, ostał mu się jeden, siedem lat wojował, szabli nie wyjmował, szabla zardzewiała, wojny nie widziała. A teraz, szanowni państwo, następny bohater Mateusz Morawiecki, który rozdał dziesiątki miliardów złotych zamiast w szpitale, zamiast, szanowni państwo, w obronność, to rozdał zagranicznym bankom. Szanowni państwo, Robin Hood. Szanowni państwo, co za Robin Hood? Szanowni państwo, a teraz mówi, że tutaj się wypowiada na temat, szanowni państwo, rozgrywki, rozgrywki tego państwa yy, z tamtym państwem, prawda? Yy, I tu on mówi, o, dawaj, dawaj, Mateusz, dawaj! Szanowni państwo, yy... <laughs> do czego chcecie wracać? Szanowni państwo, mamy wariatów u władzy. Wariatów albo zdrajców. Ani rozgrywka banderowców z Sowietami nie jest generalnie przecież naszą W, to jest ich W. Oni się ze sobą nawalają. I od tysięcy lat, od tysięcy lat ci tam z tego tam, gdzie jest miasto Betlejem, walą się ze wszystkimi naokoło. Od tysięcy lat włączcie sobie Biblię, superprodukcję. Oni się tam łupią. Jak chcą, to się niech łupią. To nie jest nasza sprawa. To nie jest nasza sprawa. Ani tamta, ani tamta. Krajowi zaatakowanemu można pomóc. Kobietom, dzieciom jakoś tam, prawda, wi- wiadomo, humanitaryzm do pewnej... To tak, ale... No, szanowni państwo, do czego chcielibyśmy wracać? Do najwyższego oprocentowania, szanowni państwo, w Europie. Kredyty najdroższe w Europie.
Do jednej z najniższych płac minimalnych w Europie, do najniższych emerytur w Europie, do najwyższego zusu i podatków w Europie, do największej inflacji w Europie. No i do tego wróciło ZOMO i ORMO i oczywiście nie ma demokracji. Ja mówię to wprost, nie ma w Polsce żadnej demokracji, szanowni państwo. Ci, którzy myślą, że, że w Polsce jest do, demokracja, to jest ich sprawa. Ja powiedziałem, że moje karty nie przyszły, szanowni państwo, wielu ludziom karty nie przyszły do głosowania i w pierwszej turze mnie nie obchodzi druga tura wyborów. Ja generalnie, szanowni państwo, drugiej tury wyborów nie uznaję. Ja nie mogłem głosować w pierwszej turze wyborów. Wiele ludzi nie mogło też głosować w pierwszej turze wyborów. Około dziesięć do piętnastu procent kart specjalnie zostało prawdopodobnie zablokowanych. Ja nie wiem ile. Wiem jedno, że ja wiem o wielu ludziach, którzy nie głosowali, którym na przykład też dodatkowo karty nie przyszły, moje nie przyszły. I wiem jedno, szanowni państwo. I wiem jedno, tym ludziom się to podoba! Tym ludziom się to podoba! Prawdopodobnie, już, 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 już nie mam żadnych, już nie mam żadnych w ogóle wątpliwości. Myślę, że nie trzydzieści do czterdziestu procent państwa polskiego to bolszewiko-faszyści. To już, szanowni państwo, sześćdziesiąt procent państwa polskiego to bo-, hybryda bolszewika z faszystą. Taka jest rzeczywistość, szanowni państwo. Ci-, tutaj puściło tym <laughs> ludziom wszystko. To są chorzy ludzie, szanowni państwo. W, w Polsce <laughs> mamy naprawdę uwiąd intelektualny na najwyższym poziomie. Po prostu głupota tutaj się taka szerzy, że tego się, szanowni państwo, wyobrazić naprawdę nie da i nie da się tego powiedzieć w jednym tym. Ale ostatnio mam taki jeden modus operandi, bo ludzie się pytają, no ja chcę wrócić z tego Londynu, mam dwa miliony złotych, bo, sprzeda-, bo sprzedaję dom za pół miliona funtów, będę miał dwa albo dwa i pół miliona złotych, czy wrócić do Polski? Ja wtedy mówię takim ludziom, za cholerę bym nie wrócił. Do czego chcesz wrócić do Polski? Do wysokich podatków, wysokich zusów? Do czego? Wiecie, można robić biznes w Polsce, można zarabiać w Polsce pieniądze, ale cały zysk wypompowywujcie stąd, prawda? Wiecie, możecie wrócić do Polski, pracować sobie tutaj i nawet mieć jakiś biznes, ale każdy profit, każdy zysk, każda inwestycja poza granicami Polski. trzydzieści do czterdziestu procent społeczeństwa wierzy w to, że trzeba ci zabrać cały majątek, gdy ty nie będziesz chronił francuskich korporacji, zagranicznych magnatów. Państwo polskie, szanowni państwo, wróciło. W Polsce normalnie, szanowni państwo, sądy, sądy działają jak stalinowska machina, policja działa jak ZOMO, ORMO i milicja. Szanowni państwo, nie macie do czego wrócić. Wrócicie do Polski, to będziecie robić dla czterdziestoletnich emerytów, szanowni państwo, ZOMO i ORMO, no. Polska jest skończona, Polska ma najniższy wiek emerytalny w Europie, Polska ma najwyższe emerytury dla zomowców i ormowców i wszystkich tych... W Polsce pracuje dziesięć milionów ludzi na czterdziestomilionowy naród, a w tym trzy i pół miliona to jest, szanowni państwo, budżetówka i urzędnicy. Przecież Polska upadła gospodarczo, jesteśmy w zapaści totalnej gospodarczej.
A teraz będzie jeszcze zapaść emerytalna. Przecież <laughs> jesteśmy skończeni, dlatego mamy najwyższą inflację. Naprawdę, zrozumcie to. Nie trzymajcie ani jednej złotej. Jeżeli jesteś mężczyzną, pamiętaj, jeżeli jesteś mężczyzną, idziesz do maszynki do mielenia mięsa. Nie, nie ma tu dyskusji. To są normalni bolszewicy. W Pol- to są normalni komuniści. To są normalni potomkowie Zomo i Ormo. Państwo polskie to jest Zomo, Ormo, bezpieka i tyle. Mówię wam. A na przykład dam oczywiście ten przykład tej matki, która została skazana na dwadzieścia godzin robót w Auschwitz, szanowni państwo, w Polsce teraz, za to, że jej dzieci się bawią w jej klitce, no bo w klitce mieszkają i, i bawią się i została skazana na dwadzieścia godzin. A druga, że matka, która została e, zamknięta w więzieniu na czterdzieści dni za trzy i pół mandatu, zabrali jej dziecko i dziecko zostało albo zamordowane, albo po prostu sobie umarło. Ale gdyby jej, szanowni państwo, umarło, bo się zakrztusiło, bo źle ją karmili. Ale gdyby, szanowni państwo, nie zabrali tej kobiecie tego dziecka, to by dziecko nie umarło. Więc dla mnie to, to dziecko zamordowali. I szanowni państwo, jeżeli chcecie wracać do takiego kraju, to jest naprawdę wasza sprawa. Ja nie mówię, że w innych krajach też są problemy, tam do Niemiec to w ogóle bym nie pojechał, prawda, nie chciałbym, a jakbym musiał być przez, jakbym, jakbym musiał być chwilę w Niemczech, to mógłbym być, ale tam nie chciał mieszkać, prawda, bo tam też są S S-mani przecież, prawda. No ale o to chodzi, szanowni państwo, że dzisiaj mamy sytuację, widzicie, dzisiaj się usprawiedliwia śmierć małego dziecka, bo matka nie miała zapłaconego dwa i pół mandatu, zamordowali małe dziecko. Bo matka nie miała dwa i pół mandatu. I, kur-, i wiecie, kurwa mać, oni nie będą się zastanawiali nad waszym biznesem, jak oni się nad małymi dziećmi te skurwysyny nie zastanawiają przecież, nie? No dajcie sobie spokój, no. Nie, żadnego majątku nie, czy oni się nad dziećmi nie zastanawiają, a, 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 a w razie W to wy myślicie, że oni się będą nad wami... W roku dwa tysiące dwudziestym, szanowni państwo, mieliśmy przykład tego, jak rzesze smalcowników powstały. Powstały rzesze smalcowników w dwa tysiące dwudziestym. Morawiecki ustawiał takie prawo, żeby smalcownicy nas wysmalcowali. Szanowni państwo, a w dwa tysiące dwudziestym było dobicie naszego narodu. Ja nie wiem, szanowni państwo, jakiej na... ja w sumie nawet nie wiem, jakiej narodowości właściwie jest Morawiecki, jakiej wiary, prawda? Nie wiem, kim on tam w sumie jest, nie? Duda też w sumie nie wiem. Szanowni państwo, no nie wiem właściwie, jakiej on dodatkowo jest, nie wiem. Yy, szanowni państwo, wiem jedno. Polska została dobita i to jest teraz, teraz, teraz. <laughs> Jak wrócicie do Polski i coś się będzie stało, macie zdechnąć wtedy, rozumiecie? Jeżeli wrócicie do Polski, jeżeli wróci... To jest kanał biznesowo-inwestycyjny, szanowni państwo. Ja tak od dwudziestu lat mówię prywatnie ze swoimi klientami. Ja ich kocham i oni mnie kochają. Ja ich kocham. Ja jestem wykształconym człowiekiem, szanowni państwo, na zagranicznych uniwersytetach z licencjami od najwyśmienitszych autorytetów finansowych na świecie. Ja mam taką wiedzę w pizdu, że nie spotkałem jeszcze drugiego Polaka, który taką ma.
I ja uwielbiam swoich klientów i oni mnie uwielbiają. I my tak ze sobą gadamy, z takimi to chcemy. No jak ktoś tak nie chce, to nie gadamy. Taka jest prawda, jest tragedia. Słuchajcie, jak macie biznes, to róbcie biznes w Polsce, zarabiajcie w Polsce, prawda? Róbcie tak jak zagraniczne korporacje, prawda? Zagraniczne korporacje są, wiecie, w Liechtensteinie, czy tam, znaczy w tym, w, w Luksemburgu, czy tam gdzieś oni nie płacą tu podatków, prawda? Jak za-, chcecie zarabiać, no to zarabiajcie jak te zagraniczne korporacje, prawda? Ale cały zysk wypompowywujcie stąd. Yy, cały zysk, yy, cały profit, prawda? Wypompowywujcie z Polski, bo wam wszystko zabiorą. Szanowni Państwo, przyjdzie co do czego, dzisiaj jest taka sytuacja, przyjdzie co do czego, dzisiaj jest taka sytuacja i nieprawda, że w Polsce są podatki niskie, nieprawda, w Polsce jest ZUS wzrósł trzykrotnie. Dzisiaj, szanowni Państwo, jest taka, podatki też, yy, sytuacja jest taka, yy, nie wiem dlaczego Mentzen o tym nie opowiada. Znaczy ja nie wiem dlaczego Mentzen nie opowiada o tym, że podatki trzykrotnie wzrosły i ZUS i tak dalej, i tak dalej. No już nie, wiecie, no. Szanowni Państwo, yy, rzecz jest taka, rzecz jest taka dzisiaj, że yy, rzecz jest taka dzisiaj, że, że się napiję, bo mi zeschło w gardle. Jeżeli przyjdzie co do czego i wyobraźmy sobie, masz dwa i pół miliona, masz dziesięć nieruchomości. Te dziesięć nieruchomości masz, w jednej zamieszkasz, dziewięć wynajmiesz. Masz biznes. Pracujesz codziennie od rana do wieczora, żona ogarnia nie, nieruchomości, wysyła tam pracowników, żeby je ogarniali i tak dalej. I robi księgowość. Przyjdzie co do czego, jesteś pierwszy do maszynki do mielenia mięsa, żeby bronić zagranicznych francuskich korporacji. Nie będzie przecież tego robiła francuska armia, tylko polski frajer. A ty jesteś polskim frajerem. Ja jestem polskim frajerem i tyle. Jesteś, jesteś mięsem, rozumiesz? Jesteś nikim. Rozumiecie? W polskim prawie ty masz zdechnąć za francuskie, niemieckie i portugalskie korporacje. Moim zdaniem portugalskie korporacje powinny tu przysłać sto tysięcy żołnierzy, niemieckie korporacje sto tysięcy Panzerfaustów, Panzerfaustów, sto tysięcy Tigerów, co oni tam mają. I brytyjskie, szanowni państwo, brytyjski król sto tysięcy żołnierzy. Sorry, oni nawet tyle nie mają. Brytyjczycy nie mają żadnej armii, oni mają trzy lotniskowce, oni tylko udają. Prawda? Oni nie mają żadnej armii przecież Brytyjczycy. Nigdy nie mieli. Szanowni Państwo, i, i jest sytuacja, w której ty będziesz tego bronił. Ty i twoja żona. A jak tego nie zrobisz, no to wsadzą cię do więzienia na pięć lat. A myślisz, że cię będą żałować? Przecież to są białe... Ci ludzie to są normalni Sowieci i faszyści, no. Normalnie oni tak działają. O, ich to nie obchodzi. Ich obchodzi, czy oni dostali wreszcie wypłatę. Ich nie obchodzisz, rozumiesz, człowieku? Oni mają na ciebie tak wypierdolone, że bardziej wypierdolone to nie można mieć.
Rozumiecie to? To są obrzydliwi ludzie, to są normalni Sowieci, bandyci, łapówkarze i złodzieje, no wszyscy. Tutaj tacy ludzie tylko zostali w tym państwie, no i tacy ludzie to tam oglądają te, wiecie, telewizję, yy, udzyków oglądają i tam chodzą od ściany do ściany na tabletkach, nie? I nie wiedzą w ogóle, co się dzieje. Ludzie! Ostatnio mam sytuację, w której skazali kolesia, szanowni państwo, dali mu mandat za to, że nie chciał, yy, szanowni państwo, za to, że nie chciał yy, czegoś tam zrobić, prawda, bo, bo jakiś urzędnik był bardzo agresywny i on powiedział, że ja z tobą nie wejdę do tego pokoju, yy, bo istnieje prawdopodobieństwo, że ty mi zrobisz tam krzywdę. I dostał za to mandat, ale to nawet nie musiał tam wejść, po prostu on nie musiał tam wejść. To nie jest, że on dostał wezwanie jakieś, prawda, tylko poszedł coś załatwić, a ten urzędnik mu powiedział, no dobra, to wejdźmy tu do pokoju, wcześniej był agresywny, podejrzliwy, prawda, i tak dalej, był bardzo zły, prawda, i ten człowiek powiedział, nie wejdę do ciebie, bo jesteś agresywny i istnieje prawdopodobieństwo, że jak będziemy tam sami, to wtedy możesz mnie pomówić. Yy, yy, istnieje takie prawdopodobieństwo, że, że istnieje, że ty yy, stwierdzisz, że ci coś tam zrobiłem, zaczniesz się tam dziobać śrubokrętem czy coś i powiesz, że ja ci to zrobiłem, więc z tobą tam nie wchodzę. I, ta, i ten urzędnik yy, na policję złożył zawiadomienie i ten człowiek został y, ukarany przez, szanowni państwo, polski wymiar sprawiedliwości, że nie chciał być, w, szanowni państwo, że, że nie chciał być wrobiony w jakieś skurwysyństwo, no. Polska to sobie gówno jest, państwo, szanowni państwo, no. Tu nie macie do czego wracać. Zostaniecie, kurwa, jedna ręka zostanie pochowana pod Bałtykiem, kurwa mać, a druga pod Giewontem. A żona sobie nie mogła wziąć nogę na tym se pod jabłonką sobie pochowa. Za Sowietów, za złodziei, bandytów, szanowni państwo, przecież to jest kłamstwo. W Polsce po trzydziestu pięciu latach, szanowni państwo, działalności gospodarczej dostaniesz trzysta pięćdziesiąt euro emerytury na dzień dzisiejszy. W wieku sześćdziesięciu pięciu lat jako mężczyzna. A w Wielkiej Brytanii po trzydziestu pięciu latach płacenia cztery razy niższego zusu, pięć razy niższych podatków, pięćdziesiąt procent niższego oprocentowania, yy, zapłacisz, yy, dostaniesz emerytury pięć tysięcy złotych. Co prawda w wieku sześćdziesięciu ośmiu lat, ale pięć tysięcy złotych, a nie, yy, przepraszam, tysiąc, yy, tysiąc sto euro, a nie trzysta pięćdziesiąt euro. Funt brytyjski się zapada, ale co z tego, jak to jest tak daleko i tak.
Polska to sowiecki, bolszewicki kraik z postsowieckimi ormowcami, zomowcami, milicjantami, obrzydliwymi złodziejami i korupcyjnymi świniami. Z wielką inflacją, z wielkim oprocentowaniem, bo kradną, bo są skorumpowani, bo rozdają cudzym oligarchom, bo kradną, aż im piana z ryja leci. I nie ma znaczenia, czy będziesz miał dowody, czy ty, czy ty masz rację. Nie, pra, tutaj ci zabraniają robić, tutaj, tutaj ci zabraniają, tutaj ci zabraniają zbierać dowody w twojej własnej sprawie. Tu ci zabraniają, straszą cię, jeżeli ty weźmiesz z urzędu, z policji, z prokuratury, z sądu coś, co ci się należy jak psu mi jebana micha. Jak psu jebana micha, to cię straszą, że cię dopierdolą, bo jesteś kurwa nikim. Stalinowskie czasy wróciły. Jak Boga kocham. Tylko są otwarte granice i jeszcze tu. Muszą być jakieś pozory, jest internet, nie? To jeszcze się ktoś dowie, no to trzeba to, to taką przykrywką. Wiecie, co by tu było? Dzisiaj w tym stanie psychicznym państwa polskiego i, i tych ludzi, którzy tym rządzą, wiecie, co to by było, gdybyśmy nie byli w Unii Europejskiej i w NATO? Spierdalalibyście stąd, kurwa, przez Bieszczady jak najdalej. Byle nie w tym jebanym Bantustanie. Ani złotówki, ani euro, ani franka, ani dolara i tyle, bo wam wszystko zabiorą, zobaczycie. Przez następne dziesięć lat, mam nadzieję, że zmienię ten paradygmat, ale mówię, przez następne dziesięć lat nie opłaca się tu inwestować ani złotówki. Nie opłaca się tu przyjeżdżać na wakacje może, ale uważajcie, bo w czasie wakacji może coś się stać i też was mogą nie wypuścić, bo sorry, przyjechałeś na wakacje, masz paszport, zapierdalaj bronić tam do Donbasu banderowców. Pozdrawiam.